Dzieci, o prawa ojców w Polsce, o to, żebyśmy mogli mieć tę możliwość wychowywania naszych pociech i możliwość uczestniczenia w ich życiu. Pan prezesa tego nie interesuje. Nie przyjdzie, nie interesuje go to nawet, że ta sytuacja tutaj, że my stoimy, to uznaje nawet sygnałem, że to jest jakaś bojówka, tak? Że to my tu sobie stoimy, to trudno. On do tego nie przyczynia ręki, nie ma możliwości ingerencji w żadne sprawy, tak? Zaprzecza wszystkiemu. Jak go poprosiłem, żeby spytałem, czy takie stanowisko obejmuje, bo pilnuje swojego stołka i boi się swoich ludzi, którzy mogą go z tego stołka zrzucić. Pan prezes, wiecie co zrobił? Wyprosił nas. Bo on się boi po prostu, boi się o swój stołek. Panie prezesie, ten stołek nie jest zawsze. Pan pracuje dla nas, a nie my dla was. To jest stanowisko, które jest tylko czasowe. To jest umowa na czas określony, panie prezesie. Uważam, kochani, że nasze głosy tu powinny być codziennie, bo pan prezes tak samo zadumany w swojej sytuacji, w tym wszystkim, co tu się dzieje w sądzie. I panowie policjanci, taka sama sytuacja do was. Wy widzicie, i nie w tym mieście, w każdym mieście, że my walczymy. Ja rozumiem wasze sytuację, że wy nie macie poczucia czasu i naszego tutaj bycia, tak? Że was jeszcze ta sytuacja, nasza sytuacja was nie dotknęła, ale to jest dzisiaj, a jutro może być inaczej. Możecie stanąć po drugiej stronie barykady. Pan prezes też wspomniał, że niby wypowiedział się coś tam w mediach, tak? Ale co? Nie chce wyjść, nie chce przyjść, a media potwierdzają, że żadnej takiej rozmowy nie były.
Kolejne kłamstwo! Kłamią!
Panie prezesie, niestety tutaj wychodzi kolejne kłamstwo pana i przykro mi bardzo to, co pan powiedział, że ja pomawiam pana lub jakiegoś sędziego.
Kłamią!
Ja to mówię otwarcie i mam taką możliwość. Pracuję też w komitecie, który pracuje w Polsce dla prawa dziecka i prawa ojca. Jeżeli pan takie bzdury opowiada w sądzie, to bardzo mi przykro, ale myślę, że ten stołek trzeba niekiedy odejść, tak? I ten czas już niedługo nadejdzie.
Won, wynocha! Wynocha z naszego kraju! Te sądy są antypolskie! To są... Zmienił się ustrój, a sądy nadal antypolskie! Od 30 lat niszczą polską rodzinę! Od 30 lat niszczą polską rodzinę! 3 miliony polskich dzieci wychowuje się bez ojca! W domach dziecka 200 tysięcy dzieci uwięzionych! W tym kraju nie było wojny! W tym kraju nie było kataklizmu!